Witam w kolejnym odcinku mojej audycji. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na parę tematów. Pierwszym tematem, na który chciałbym pogadać, jest nowa pandemia. Zostało nam to ogłoszone, że pojawił się nowy wirus, właściwie nowy dla większości z nas, ale lekarze znają go już od dawna. Nowa pandemia, czyli bakteria Legionella. Sprawdziłem sobie w internecie historię tego wirusa, tej bakterii i okazało się, że ona jest już nam znana od 1977 roku. Więc nie jest to nic nowego i cały czas z tym żyliśmy. Sprawdziłem sobie parę artykułów właściwie, ponieważ o tej bakterii słyszałem w telewizji i sprawdziłem sobie, co na to internet. I internet jest zatrzęsiony wręcz informacjami na ten temat. Jak piszą, już 5 osób nie żyje. Cały czas ludzie są teraz straszeni, gdzie czai się bakteria i tak dalej. Jest to nic innego jak to, o czym mówiłem wcześniej, czyli o tym, że co parę lat będziemy straszeni czymś nowym. Jest to po prostu kontynuacja tego planu zastraszania Polaków czymś, co właściwie jest z nami od zawsze, więc jest to kolejny test na inteligencję. I właściwie tyle o tej nowej pandemii, o tym straszliwej bakterii, która była z nami od zawsze. Drugim tematem jest śmierć Prigożyna. Jak podaje Wikipedia, Prigożyn był rosyjskim biznesmenem, bliskim współpracownikiem Władimira Putina, właścicielem tak zwanej fabryki troli, blisko powiązany z prywatnym przedsiębiorstwem wojskowym Grupą Wagnera, której był założycielem. Generalnie sytuacja wygląda tak, że ponoć leciał samolotem, który został w jakiś sposób wysadzony, tak? Ktoś w niego strzelił i ten samolot spadł.
Kiedy to usłyszałem, pomyślałem sobie, że tylko idiota uwierzyłby w to, że dosyć ważna persona jak Prigożyn w taki błahy, w taki idiotyczny sposób mogłaby zginąć, tak, że poleciał i zginął. Następnego dnia Putin skomentował to w ten sposób. Był to człowiek o trudnym losie, który popełnił w swoim życiu poważne błędy, ale osiągnął wyniki, kiedy poprosiłem go, aby zrobił to dla wspólnej sprawy, tak jak w ostatnich miesiącach. No i tutaj dobre pytanie, co on zrobił w ostatnich miesiącach? Otóż przeprowadził fałszywy pucz, który miał odwrócić naszą uwagę i przemieścił swoich ludzi na terytorium Białorusi. To właśnie zrobił Prigożyn, o czym wspomina Putin. Więc jakby sytuacja jest po prostu komiczna, że ten człowiek po prostu chciał zniknąć i to zrobił. Tak? Nawet słyszałem w telewizji państwowej, że tą podobną właśnie teorię, że według nich też ten człowiek po prostu zniknął. Ponieważ wokół niego porobiło się trochę kontrowersji i w pewnym sensie ten człowiek napluł Putinowi w twarz i publicznie musiał po prostu zniknąć. A ten człowiek całe życie walczył dla Putina, więc był jego jednym z lepszych ludzi, więc byłoby to dziwne, żeby Putin chciał się pozbyć samego Prigożyna oraz kilku osób, kilku kluczowych osób z grupy Wagnera. Kolejnym tematem, który nie jest poruszany prawie nigdzie, a poruszany jest tylko w tematycznych jakichś stronach, jakichś gazetach, to temat polskich rolników, czyli nic się nie zmieniło w Polsce, czyli nadal poruszane są błahe tematy, a rolnictwo jest gdzieś na samym szarym końcu. Mam trzy tematy, czyli rolnicy liczą straty związane z suszą. Jak można przeczytać, niemal bezdeszczowy maj i czerwiec sprawiły, że dziś plony, zwłaszcza w zachodniej części regionu, są mizerne, mówi Wiesław Burzyński, prezes Pomorskiej Izby Rolniczej.
Tutaj mamy, to jest generalnie tragedia, czyli fakt, że rolnicy nie otrzymują żadnej pomocy, albo po prostu otrzymują ją wtedy, kiedy mocno krzyczą i kiedy o tym się mówi, czyli kiedy błagają rząd o pomoc. Ci ludzie muszą błagać, żeby otrzymać pomoc, a pamiętajmy, że ci ludzie żywią nas. Oni są jednym z filarów istnienia tego kraju, tak? Bo nie tylko edukacja, ale też trzeba coś jeść. I generalnie jest to po prostu tragedia, że ci ludzie muszą się upominać o takie rzeczy i o tym się najmniej mówi. Najgłośniej się mówi o problemach Ukrainy, które na dobrą sprawę jakby są rzeczy ważne i ważniejsze i problemy polskich rolników są ważniejsze, ponieważ to są Polacy. Ci ludzie tracą pieniądze, ci ludzie wydają pieniądze na to, żebyśmy my mogli coś do gara włożyć. Kolejnym tematem dotyczącym rolników jest to, że od grudnia ubiegłego roku ceny mleka drastycznie spadają. W niektórych przypadkach jest to nawet złoty, od złotówki do prawie 2 złotych na litr. Niestety koszty, które również poszły w górę w ostatnich miesiącach, rosną lub stoją zamurowane na tym samym poziomie. Rolnicy są najbardziej sfrustrowani brakiem stabilności produkcji. Sytuacja wygląda tak, że mleko w sklepach jest coraz droższe, ale rolnicy nie dostają wprost proporcjonalnie do tej ceny w sklepach po prostu zapłaty za to mleko, tak? Czyli oni dostają bardzo mało, mimo tego, że mleko jest droższe. Czyli jest to tutaj coś nienormalnego, tak? Czyli producent chce zarobić, a rolnicy oczywiście są poszkodowani i o tym się nie mówi. Kolejnym tematem jest protest producentów malin. Rolnicy likwidują plantacje. Towar oddają za bezcen. Plantatorzy malin protestują w Annopolu w województwie lubelskim. Nic się nie zmieniło, nasz sektor upada. I takie rzeczy można przeczytać normalnie w internecie niestety, bądź w jakichś branżowych gazetach. Kolejnym tematem jest, no właśnie, ukraiński film o złych Polakach, czyli Dowbusz. Sytuacja wygląda tak, że Ukraińcy wyprodukowali film o złych Polakach, tak? Czyli inaczej, o swoich bohaterach narodowych. No powiedzmy, no dobrze, my też robimy. Tylko tutaj sytuacja jest taka, że ten film miał premierę 24 sierpnia. I sytuacja wygląda tak, że my pomagamy Ukraińcom, ponieważ zostali zaatakowani przez Rosję.
Wysyłamy im uzbrojenie, pozbywamy się broni, tak, rozbrajamy się dla nich, przyjmujemy Ukraińców do domów naszych, przyjmujemy ich w polski, znaczy ogólnie do firm, tak, do pracy, a oni mimo wszystko i tak wypuszczają taki film, gdzie przedstawiani jesteśmy jako ci źli. Oczywiście jest jakby film jest na podstawie faktów, oczywiście, ale jest jakby granica smaku, tak? Jakby w sytuacji, kiedy my im pomagamy, oni jakby wypuszczają taki film. Jest to po prostu skandal, a fabuła tego filmu jest bardzo ciekawa, ponieważ jest to film o bohaterze, który walczy o wolność z Polakami. Jest to bardzo ciekawe. Oczywiście w kontekście tych wydarzeń, które się dzieją obecnie, tak? Czyli my wypruwamy sobie flaki, żeby oni nam wbili nóż w plecy. Jako taką ciekawostkę wspomnę, że dnia 25 sierpnia o godzinie 1 w nocy grupa Ukraińców zaatakowała Polaków. Zapytacie za co? Otóż za to, że nie chcieli wypowiedzieć słów chwała Ukrainie i za to zostali dotkliwie pobici. Jest to po prostu straszne, że tak jesteśmy traktowani. Dodatkowo sytuacja, jaka miała wtedy miejsce, jest taka, że Ukraińcy wtedy świętowali w Polsce Dzień Niepodległości Ukrainy. Tak, w Polsce świętowali swoje święto niepodległości. Więc Ukraińcy wypuszczają film o złych Polakach. My im pomagamy, a oni nawet nie potrafią powiedzieć dziękuję, tylko atakują nas. Jest to bardzo straszne. Są to te wszystkie cztery tematy są dla mnie o tyle ważne, że postanowiłem o nich wspomnieć, powiedzieć. Jest to po prostu straszne. Jest część planu zastraszania Polaków się jakby jest kontynuowana, tak? Czyli nowa pandemia, polityka, w której rolnicy są gnębieni. To wszystko jest wykonywaniem planów Agendy 2030. Ale jest kolejny problem, czyli właśnie Ukraińcy.
Czyli to, co my robimy, a jak oni traktują nas. Możemy mówić o tym, że polski rząd próbuje stworzyć, jakby chcą nas połączyć, chcą połączyć dwa narody, ale im to nie wychodzi. Ukraińcy mają do nas bardzo dużo żalu, dużo nienawiści. A słowa polityków PiS, że jesteśmy sługami narodu ukraińskiego, są niejako dowodem na to, że to Ukraińcy mają tutaj dużo do gadania w Polsce niż my, Polacy, więc sytuacja tak wygląda. Jest to straszne. W kwestii agendy planów Klausa Schwaba nic się nie zmieniło, dalej to wszystko postępuje do przodu. Zobaczymy, jak to będzie niedługo. Niedługo wybory, zobaczymy, co będzie, zobaczymy, jak się sprawa rozwiąże. No nic, to chyba wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć.